Europa zachwycona Donaldem Tuskiem, zapewne wszyscy mu kibicowali, żeby znowu objął rządy w Polsce. Wiecie, i Niemcom się coś skapnie, bo czemu by im nie oddać trochę polskich dobrodziejstw? My już to znamy. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie właśnie o Donaldzie Tusku i o tym, jakie ma zasługi, że został najbardziej wpływowym politykiem Europy w plebiscycie Politico. Kaczyński pewnie nie jest zachwycony. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to oczywiście was bardzo zachęcam, bo do srebrnego przycisku już mi zostało naprawdę bardzo mało. Będę mega wdzięczna, a teraz lecimy. Zapraszam. Donald Tusk, postać dość kontrowersyjna. Jedni go kochają, inni go nienawidzą. Można powiedzieć, że jest trochę jak sushi. Choć ja sushi lubię, to nad Donaldem Tuskiem bym się trochę zastanowiła. <laughs> Wiecie, kto pamięta, jak trzeba było masowo wyjeżdżać za granicę, żeby zarobić na chleb, ten się zastanawia nad tym wszystkim razem ze mną. I nikt mi nie powie, że to były piękne czasy. Bo na przykład dla mnie te czasy to była taka życiowa katastrofa i nie będę tu ściemniać. No ale wracając do tej dobrej strony Donalda Tuska, bo przecież nikt nie jest w stu procentach zły. I w sumie możemy się nim trochę pochwalić na arenie międzynarodowej. Jest na pewno bardziej taką światową osobą, jeśli mogę tak powiedzieć, niż na przykład pan Kaczyński. Morawiecki starał się mu dorównać, ale prócz podwiniętych rękawów i takiego cwaniackiego podejścia, Morawieckiemu nie udało się wypracować takiego obycia, jakie właśnie ma Donald Tusk. No powiedzmy sobie szczerze, no Tuska nie jest wstyd wysłać za granicę, bo obycie ma w porównaniu do Kaczyńskiego, który ze swojej nory wychodzi wte- tylko wtedy, kiedy zwyczajnie musi. Donalda wyćwiczyli bardzo dobrze w tej Brukseli i prawda jest taka, że w przemówieniach i takiej prezencji nie ma polityka, który mógłby mu raczej dorównać. Pamiętajcie, że nie mówię tutaj o merytoryce, bo dla mnie w, tym, w tej kwestii guru to jest pan Krzysztof Bosak. No i tak się media rozpisu- rozpisują o naszym Donaldzie. Niemcy zapewne zacierają ręce, że będą mogli wykupić sobie pół Polski, bo Tusk ma trochę ciągoty do Niemców i nie ma co mówić, że nie. Może nie w taki sposób, jak pokazuje to yy, T V P, w sensie Für Deutschland, ale jednak coś go pcha w ten zachód. Czy to dobrze dla Polski? No już raz mogliśmy się o tym przekonać. No ale zobaczmy, co do powiedzenia na ten temat mają wiadomości onet kropka p l. Donald Tusk, który za dwa tygodnie ma zostać premierem Polski, został najbardziej wpływowym politykiem w Europie w dorocznym rankingu Politico. Włoska premier Giorgia Meloni wygrała w kategorii, ym, wygrała w jednej z kategorii czyli kategorii wykonawcy. Zeszłoroczny zwycięzca rankingu, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, tym razem uznany został za największego marzyciela. Natomiast w kategorii, natomiast w kolejnej kategorii, co można przetłumaczyć jako zakłócacze, czyli Dezor- dezorganizatorzy, zwyciężyła Elwira Nabiullina, szefowa rosyjskiego banku centralnego. Tę samą kategorię w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wygrał Tusk, po tym jak powrócił do Polski, by włączyć się do gry o pokonanie PiS. Zwyciężył w tej grze, przez dwie dekady dwóch mężczyzn toczyło bitwę o duszę Polski. W jednym narożniku walcząc o demokratyczną, nowoczesną, europejską wizję przyszłości Donald Tusk, w drugim narożniku walcząc o tradycjonalistów, katolickich konserwatystów i nacjonalistów Jarosław Kaczyński. Każdy z nich dostał szansę, by ukształtować Polskę na swoje podobieństwo. Najpierw robił to przez kilka lat Tusk po to, by Kaczyński cofnął czas, ale teraz po ośmiu latach Kaczyńskiego powstał wiatr, powiał wiatr i kraj ponownie wkracza w erę Tuska. Wyniki Tuska w październikowych wyborach, w których charyzmatyczny sześćdziesięciosześciolatek poprowadził do zwycięstwa koalicję centroprawicowych partii opozycyjnych, to coś więcej niż porażka skrajnie prawicowego urząd- urzędującego premiera. W gardle mi zasło, stąd te zacinki. <clears throat> Daje bowiem nadzieję centrystom, którzy z rozpaczą obserwowali, jak populistyczne siły przenoszą z peryferii do rządów w całej Europie. Giorgia Meloni rządzi we Włoszech, proputinowski Robert Fico powrócił na Słowację. W Holandii szansę na utworzenie rządu dostała nacjonalistka jakaś pani Wilders. Nie wiem, czy dobrze czytam. Skrajnie prawicowa alternatywa dla Niemiec rośnie w sondażach, a prawicowa partia Fidesz premiera Węgier Viktora Orbana wygląda na silniejszą niż kiedykolwiek. Jednak zwycięstwo Tuska w wyborach w piątym pod względem liczby ludności kraju Unii Europejskiej pokazało, że nawet w wadliwym systemie możliwe jest pokonanie zasiedziałych populistów, proponując powrót do centrum. To zwycięstwo zostało osiągnięte pomimo desperackich prób rządzącego Prawa i Sprawiedliwości Kaczyńskiego. Strasznie stronniczy ten artykuł. Aby przychylić, przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę za pomocą kontrolowanych przez państwo mediów i państwowej kasy. Zwycięstwo Tuska jest świętowane w stolicach całej Unii, ale chyba nigdzie bardziej niż w Brukseli, gdzie jest dobrze znany i lubiany po swojej kadencji przewodniczącego Rady Europejskiej w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dziewiętnastego. Od początku rządów PiS Warszawa była w konflikcie z Unią Europejską w związku z zaniedbaniami w zakresie praworządności i wprowadzeniu szeregu reform, które Europejski Trybunał Sprawiedliwości uznał za naruszające niezależność sądownictwa. PiS ostro krytykował instytucje Unii Europejskiej i głosował przeciwko kluczowym unijnym regulacjom. Tusk obiecał cofnąć reformy sądownictwa swoich poprzedników, co prawdopodobnie spowoduje, że Unia zakończy rozmaite procedury w sprawie uchybienia Zobowiązaniom państwa członkowskiego i wypuści Polskę z zamrażarki wprost do Centrum Procesów Decyzyjnych Unii Europejskiej. Węgierski premier Orban stracił partnera do wzajemnego ratowania się. Budapeszt i Warszawa zapewniały sobie bezpieczeństwo, wetując próby uruchomienia tak zwanej procedury z artykułu siódmego Traktatu o Unii Europejskiej, która zawiesza prawo głosu krajów w Unii w przypadku naruszenia podstawowych wartości wspólnot. Po porażce Kaczyńskiego Orban jest wystawiony na strzał. I chociaż Węgier ma nowego potencjalnego sojusznika na Słowacji, Bratysława nie stoi tak jak Polska w obliczu procedur z artykułu siódmego, co sprawia, że Fico raczej nie będzie interweniował, by ratować Orbana. Stosunki polsko-niemieckie załamały się w latach rządów PiS w związku z uporczywymi żądaniami Warszawy, by wypłacić Polsce ponad jeden bilion euro. Tu jest tak napisane, ale wydaje mi się, że miliard powinno być, ale już zgubiałam. Reparacji wojennych. No dziwne, że my chcemy reparacje wojenne. Ja tam PiSu nie bronię, ale reparacje nam się należą jak psu Buda. Wysuwanych za każdym razem, gdy partia rządząca potrzebowała wsparcia w sondażach. Z Tuskiem ponownie u steru Polski i już wydającym pojedyn- pojednawcze sygnały, napięcia te prawdopodobnie złagodnieją, a porozumienie Polski, Francji i Niemiec, zwane Trójkątem Weimarskim, Weimarskim, będzie mogło powrócić do pracy. Czyli zacznie się to, co było osiem, ponad osiem lat temu. Przykre to trochę. Co prawda nie mówię, żeby być skłóconym z sąsiadami, bo to nie o to chodzi. Ale jak mamy być na przykład mili dla Francuzów, skoro chcieli w trakcie kryzysu e, rozbroić naszą wschodnią flankę NATO? Wiecie, jest wiele niewyjaśnionych sporów i powinniśmy zacząć chyba od oczyszczania tych kart i pisania historii na nowo. Znaczy budowania tej historii. Czy do tego nadaje się Donald Tusk? No, raczej sobie poradzi, bo nie wiem, nie widzę nikogo innego w tej kwestii. Zrezygnuje on z reparacji od Niemiec i już będziemy pogodzeni. Bo przecież nam się reparacje nie należą. Dajcie znać, kochani, jakie wy macie pomysły na to, jak Tusk pogodzi nas z Zachodem. Macie jakieś ciekawe pomysły? Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!